Ogrzewanie środka do pieczenia pierników. Do doświadczenia potrzebne będą balon, filtry do kawy nasączone wywarem z czerwonej kapusty, siatka ze spieku ceramicznego, trójnóg, palnik, kolba stożkowa, łyżka, środek do pieczenia pierników. Niewielką ilość środka do pieczenia pierników wsypujemy do kolby stożkowej. Na kolbę nakładamy balon i całość ogrzewamy. Obserwujemy napełnianie się balonu gazem. Zdejmujemy balon z kolby, a znajdujący się w nim gaz wypuszczamy na filtr do kawy zabarwiony wywarem z czerwonej kapusty. Obserwujemy zmianę barwy filtra z fioletowej na zieloną. Podczas ogrzewania środka do pieczenia pierników w temperaturze 60 stopni Celsjusza następuje rozkład zawartego w nim wodorowęglanu amonu na tlenek węgla 4, wodę i amoniak, który powoduje zmianę zabarwienia filtra z fioletowego na kolor zielony.